Nadjeżdża Noddy, Noddy! Klaksonem wita nas. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Wspólnych zabaw czas. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Krzyczmy więc hurra! Wszyscy są już gotowi, to szczęśliwy dzień. Noddy zbliża się, nadjeżdża Noddy, Noddy! Samochód słychać już. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Kraina zabawek tuż. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Krzyczmy więc hurra! Już go witamy, śpiewamy, to radosny czas. Noddy jest wśród nas.
Niespodzianka dla Tessie. W krainie zabawek jest kolejny piękny dzień. Ale co to? Tessie jest chyba bardzo smutna.
O, dzień dobry, Tessie. Mogę ci coś podać? A może zjadłabyś lody z jagódkami?
Nie, dziękuję pani.
To może koktajl truskawkowy, co?
Nie, niczego nie chcę, ale dziękuję bardzo. Mogę sobie tu posiedzieć?
O, oczywiście. Siedź jak długo tylko chcesz.
Dzień dobry.
Ach, cześć, Noddy.
Dzień dobry, Noddy.
Dzień dobry, pani kotko. Dlaczego Tessie jest taka smutna?
Wczoraj na przyjęciu dostała piękny różowy balonik. Bardzo jej się podobał, bo idealnie pasował do jej różowego kapelusza. Tessie chodziła z nim po miasteczku przez cały dzień, a gdy przechodziła pod drzewem, balonik trafił na ostrą gałąź i bum! Żegnaj, baloniku.
Jaka to smutna historia. Biedna Tessie.
Właśnie dlatego jest taka nieszczęśliwa. Musimy coś wymyślić, żeby ją rozweselić, dobrze?
O! Mam pomysł. Hej, Tessie, chcesz zobaczyć, jak staję na głowie?
Proszę cię, Noddy, nie zrób sobie krzywdy.
Już wiem. Pokażę ci śmieszną minę.
Przykro mi, ale jakoś mnie to dzisiaj nie bawi.
Zatańczę dla ciebie. Ta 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 ta.
Ach, śmieszne. Dziękuję, że się tak starasz, Noddy, ale jestem dzisiaj bardzo smutna.
Przykro mi, że straciłaś różowy balonik. Na pewno jakoś cię rozweselę. Już wiem. Każda myśl niech różowy kolor ma. To weselszy wyda się cały świat. Smutno ci, masz wszystkiego dosyć już. Śmiało przez różowe szkła w przyszłość spójrz.
Dziękuję, Noddy. Śpiewałeś i tańczyłeś bardzo ładnie, ale dzisiaj na pewno nic mnie nie rozweseli.
Na pewno?
Na pewno.
A może jutro?
Ach, zobaczymy.
Co to może być?
Pojawiło się
Ojej, jakie wielkie pudło.
Co to jest?
No, no, co my tutaj mamy?
Nie mam
Czy ktoś mógłby mi powiedzieć, skąd to się tutaj wzięło?
Co to może być?
Na pewno zastawia przejazd. Nie mogę wystawić mandatu, bo to nie jest samochód. Kto coś wie o stojącym tu wielkim pudle?
Nic nie wiemy, zjawiło się to w nocy.
No cóż, właściwie pudło chyba nie łamie prawa, ale nie może tak sobie stać na naszym placu. Już wiem, pan Sparks je odholuje. I co, panie Sparks?
Nie mogę go odholować, panie Plod. Widzi pan, nie ma nawet kół.
Skoro pan nie może, to co zrobimy?
Mnie się nawet podoba.
Jak to możliwe, skoro nie wie pan, co to jest?
Ponieważ to jest zagadka. Ciekawe, co znajduje się w środku. Ciekawe, co
Zagadka, mówi pan? Tak, zagadka wielkiego pudła. A ja rozwiążę tę zagadkę.
Skąd to się wzięło?
I jak się tu dostało?
Co jest w środku?
Cześć, Tessie. Jak się dzisiaj czujesz?
Ach, tak samo.
Wiem, co cię rozweseli.
Patrz!
Co to jest?
Tego nikt nie wie, ale to niesamowite, co?
Aha, bardzo ładne.
Jak sądzisz, co to jest?
Wielkie pudełko?
<laughs> To akurat wiem, ale co jest w środku?
Nie mam pojęcia, Noddy. Muszę już iść do domu. Piszę wiersz o moim baloniku.
O, pani różowa kotko! Niech pani spojrzy, co się stało z pudłem. Teraz ma wielką kokardę.
Och, to prezent!
Bardzo duży prezent.
Haha! Ja też jestem w kropki! Może to dla mnie!
Może w środku jest pełno opon.
Albo bananów.
Albo orzeszków.
Albo 100 kluczy do klaunów!
Tak.
Dziwne, nie ma kartki. Ciekawe, kto zostawił prezent i nie napisał dla kogo.
No właśnie, Dlaczego nie ma kartki?
Dlaczego nie ma kartki?
Popatrz, Tessie, to prezent. Może jest dla ciebie?
Nie wygłupiaj się, Noddy. Dlaczego ten prezent miałby być dla mnie?
Nikt nie wie, dla kogo on jest, więc może być dla każdego. Czemu nie dla ciebie?
A gdyby był dla mnie, co by w nim było? Kapelusze? Sukienki? Karma dla kur? Zresztą, co by to nie było, nie będzie tak piękne jak mój różowy balonik.
Myślałem, że wielki prezent ucieszy każdego. Tessie, szybko, wsiadaj! Musisz to zobaczyć.
Co się dzieje?
Zobaczysz, szybko!
Noddy, Tessie! Ktoś się zakradł i przyczepił kartkę do prezentu.
Ha, ha, ha! Szybko, pan Plot ją przeczyta!
Nie jesteś ciekawa, Tessie?
Tak, Noddy. Pewnie, że jestem.
I jest ci weselej?
Tak. Chyba tak.
<clears throat> Proszę o uwagę! Na kartce napisano, że ten wspaniały prezent jest dla... No, no, a to niespodzianka. Nikt by na to nie wpadł.
Tak? To dla kogo to jest?
Jest dla małej Tessie.
Naprawdę? Dla mnie?
Tak jest tam napisane. A teraz otwórz go.
Jakie fantastyczne balony!
O, ojej.
Są takie piękne! To najwspanialszy prezent, jaki dostałam. Ale kto mi go dał?
No dalej, Noddy, powiedz.
Co mi powiesz, Noddy?
O, to nieważne, od kogo jest ten prezent, prawda?
Oczywiście, że ważne. Chcę podziękować temu, kto mi go dał.
Piękna niespodzianka z balonami jest od Noddiego. Chciał, żebyś znowu była szczęśliwa.
Och, Noddy, jesteś najlepszym przyjacielem. Bardzo ci dziękuję.
Jesteś szczęśliwa, Tessie?
Och, tak! Bardzo szczęśliwa. To najpiękniejszy prezent na świecie.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Eurocom, reżyseria Andrzej Precigs, dialogi Joanna Sommer, dźwięki montaż Jacek Gładkowski, kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Lucyna Malec, Iwona Rulewicz, Anna Apostolakis, Mirosława Niemczyk i inni.